FAMA siedemdziesiąt trzy zakończono wieczorem poezji zorganizowanym w tamtejszym klubie. Była ta impreza kompilacją z najwartościowszych osiągnięć artystycznych, a zarazem nieoficjalnym podsumowaniem dotyczących krytycznej zadumy nad przeszłością, jak i dzisiejszym działaniem, co zwykło się określać niefortunnym mianem kontestacji. Chwilami był to atak na obecną skostniałą, reprezentacyjną kulturę, nawołujący o inny jej model, żywy, racjonalny i nieobojętny na przejawy teraźniejszości. Innym razem przechodziło to w jakby zwierzenie pewnej grupy, grupy młodego pokolenia, nieprzystającego na ujemne symptomy naszej rzeczywistości. Była to garść szczerych, a więc czasem ostrych, niespokojnych refleksji, rzuconych ku sumieniu i rozwadze słuchaczy. Po północy, w mroku rozbijanym spokojem migotu świec, umieszczonych w przeróżnych miejscach, których blask niepewnie rozchodząc się po sylwetkach przybyłych, wytwarzał atmosferę skupienia i nieokreśloności. W głębi zaimprowizowana kompozycja z brył sześcianów różnorodnie pod względem wysokości ułożonych tworzyła dziwną i swoistą scenę. Poeci i przedstawiciele innych kierunków artystycznych zajmowali ją na różnych kondygnacjach. Audytorium, ulokowane możliwie według własnych upodobań, wśród większości siedzących na podłodze, prawie do samego rana wysłuchiwało z autentyczną uwagą wspólnego występu artystów. Wrażenie było niesamowite. Zresztą posłuchajmy fragmentów.
Każdy z nas miał swoje polityczne abecadło, pawił się i papuził, barankami z cukru się bawił. Pamiętajmy o tym, że szli za karteczki do więzienia, zmieszani z ziemi łopotem, wśród dróg nieskończoności.
Swój wiersz czytał Wincenty Różański z Poznania, jeden z najciekawszych liryków młodego pokolenia, rejestrujący w swoich utworach to, co krytyka nazywa strumieniem podświadomości.